Witam Was w kolejnym odcinku z EAFC 24. Moi drodzy, no mój skład jest mocno przebudowany. Mam inną formację, mam droższe karty. Najpierw zobaczymy, co jest w SBC, bo mieliśmy... W poprzednim odcinku mieliśmy do czynienia z Euro, z eventem, który no ponoć może nas zaskakiwać. Mamy El Diaza, mamy Gomez, który też jest drogi w ciul. Crespo 13 składów? Ja pierdzielę, ja zrobiłem tylko dwa pierwsze. W 4 dni zrobić tego Crespo? Nie, no jej, wyście grubo przesadzili, nie? Hernan Crespo 96 overalla. Ja się tego nie spodziewałem po EA, że on może być taki drogi. O, Araujo. I ponoć widziałem, że on ma takie same statystyki co jego Tots. No, tylko mniej ma podań. Nie wiem dlaczego. <laughs> Ja pierdzielę. Jest niesamowite. No, ponoć ten Araujo jest gorszy niż jego Tots, albo ma takie same statystyki co jego Tots. Więc EA, ale odwaliliście kaszanę. Tutaj tak. Co my tu mamy? Ja polecam wam kupić Totsa Araujo, który kosztuje prawie 200 tysięcy, a nie Path to Glory Araujo, który kosztuje bodajże jakieś 400 tysięcy bądź pół miliona. I ma takie same statystyki, no o jeden mniej podań. Jest Szczęsny. Vlasic 9-3, Zubimendi 9-3. Hiszpania, Chorwacja. Ja bym obstawił na Hiszpanię, bo to też jest fajny zespół. Ja bym zrobił tego Zubimendiego, jakbym miał tyle foderu. Skład 8-5 z Tocem. Jeszcze chyba Spain. Tak jest. 4 na 4. To jest drugi mecz. Hiszpania, Chorwacja. Nacho 8-5 razy 5. Barcola, dwa składy i to trochę drogie składy. No szkoda, bo Francja jest faworytem na Euro. No szkoda, że nie zrobię tego Barcoli, bo to jest ciekawa karta. Potrzebuję tylko składu 8-7 i 8-8, a ja nie mam tyle monet. Ja pierdzielę. Makis. Chyba też potrzebuję skład 8-5.
Tylko jak tam sytuacja w Wenezueli? Czy to jest Wenezuela? Tak jest, Wenezuela. Dobrze myślałem. Tylko jak tam sytuacja w Wenezueli w grupie? No bo te karty mogą dostać upgrade. I w końcu mam innego bramkarza w składzie. Ale zaraz wam pokażę, jak oczywiście zostawicie łapeczkę do góry. Player Picks Informem, ja pierdzielę. Wow. Ale wróciły codzienne rozbudowy, srebrne, brązowe i tak dalej. No teraz już nie mam foderu. Na co pchać to wszystko. Czy coś się zmieniło? Nie, skład 8-2 i 8-3. Czyli się nic nie zmieniło. Dobra, czy przyszło coś z zadań? Andreas Christensen. O, codzienne te całe. O Jezus, FUT Champions. To jest... O kurde, ale fajna paka. 8 5 razy 10 za Champions. Ja pierdzielę. Zadania tygodniowe. Jeden naród. Czy tu nic nie ma w sezonowych? Kurde. I były jakieś fajne ewolucje. Chyba to była płatna ewolucja z obrońcami. Supreme Defender. No bo tu zmieniłem język na angielski, bo tu też wszedłem na taką grupkę na Facebooku z EAFC24, że możemy się pochwalić różnymi trafami i składami, jakie mamy. Mamy Star Performer. No niestety szkoda, że nie wlicza się do tej ewolucji Chloe Kelly, którą mam. Szkoda, bo na pewno ta Chloe Kelly oceniona na 93 będzie lepiej wyglądała niż jej Tots. Na pewno. Ten Tots Kelly był za drogi. Szkoda totalnie. Dobra, zostawcie proszę dla mnie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, a ja wam pokażę składzik za 3, 2, 1, start.
Tak jak widzicie, mam skład oceniony na 94, mam full zgranie i mam formację 4-1-2-1-2, drugi wariant, czyli dodatkowo wariant z SPK-ami. Na bramce mam Schmeichela, którego udało mi się trafić z piku w 8-2+. Adamsa też trafiłem z 8-2+. Škriniara, no trafiłem jak akurat z jednej paczki. Hancko też przyszedł do mnie do składu. Ten Hancko, no szkoda, że on kosztuje 40 tysięcy. No ma 4 słabszej nogi, ma 90 tempa, 91 obrony, 93 fizyczności. Szkoda, że on kosztuje 40 tysięcy, bo to jest, no nie aż taki najgorszy obrońca, ale to też nie jest wybitny. Lizarazu w składzie. Udało mi się trafić z pika 8-4 plus Bentancura 95. Ale on ma genialne statystyki. Wszystkie statystyki powyżej 90. Bentancur 96. Pedriego też trafiłem, który jest ciekawy. No, w taktyce to ja mam grę nim na SPD-ku, bo to też jest ciekawa persona. Tego Adamsa też trafiłem z pika 8-2+. To też jest ciekawa postać. Może on grać na CDM-ie, RB, RM i CM. Ciekawa postać. Jeden go na RB, bo tu też jest mnóstwo ciekawych kart. Daniego Olmo też trafiłem z pika 8-2+ dzisiaj. A wczoraj Schmeichela, Bentancura i Pedriego. I Pirlo na ławkę niestety. Ten Dani Olmo, on ma tak, 92 tempa, 93 strzałów, 95 podań, 98 driblingu. On ma tak, Kama, CF-a, RW i LW. 4 na 4. No tylko te 4 na 4 trochę przeszkadza. Dlatego kosztuje te 140 tysięcy. To ja mam dużo Hiszpanów, <laughs> ja pierdzielę. Jeszcze mam Petera Schmeichela, którego udało mi się wrzucić do składu za Petra Czecha. Team of the Year. Ten Schmeichel ma fajne statystyki. 96 Robinsonada, 98 refleks i 95 ustawienie się. Spoko. Wykopy też ma spoko, tylko to łapanie troszeczkę mogłoby być lepsze u Schmeichela. Ja bym dał u niego złapania 99, jeżeli chodzi o duńskiego zawodnika.
Byłego duńskiego zawodnika z Manchester United. Ławka prezentuje się tak. No dałem Chetriego na ławkę, bo nie chciałbym mieć Chetriego z jednym punktem zgrania. Pirlo też na ławkę. Trafiłem też Rosickiego z Pikas Hero. Tak samo Lizarazu 93. Też z Pikas Hero. No Lizarazu kosztuje 200 tysięcy jeszcze. <laughs> Co jest ciekawe. Vasqueza nie przepaliłem. No trochę dobrze. Kamavingi też nie przepaliłem. Vasquez to jest spoko postać. Hasebę zostawiłem. No tutaj tyle by było. No Kaka dalej u mnie w składzie już od paru miesięcy. Ten Kaka się wrąbał tutaj do mojego składu. 5 na 4. 4 słabszej nogi, 5 sztuczek. No fajny składzik. No tylko brakuje mi Ligi Indyjskiej, żeby Chetri miał zgranie. No wtedy będę mógł go dać do składu i wtedy będę miał 32 zgrania. No trochę napad mam no nie najlepszy, ale za chwilkę to może się zmienić, jak będę miał nowego napastnika. <laughs> Ja pierdzielę. Ale będzie dopiero napad. Kaka i Chetri. Uuu, Chetri jest na zerowym, gdy Kaki nie ma. Chetri by był na zerowym zgraniu. Kurde. No trochę lipa, powiem wam szczerze, trochę lipa. Ale wiecie, że te karty mogą się upgrade'ować? Więc taki Pedri 99, kurde, bym nie pogardził, tak szczerze. Stany Zjednoczone są w grupie z Urugwajem w Copa America, więc trochę fajna sytuacja. No Hiszpania z Chorwacją w grupie, co jest ciekawe. No nie mam Francuza. No nie wiem, czy dobrze, czy nie. Ej, kogo Dania ma w grupie? Idę to przeanalizować.
Dobra, zobaczmy. Mamy tak. Hiszpania w grupie z Chorwacją, z Włochami, z Albanią. Dania jest w grupie z Słowenią, Serbią i Anglią. No Serbia, fajny rywal. No też nie jest taki tragiczny rywal. No tak samo Dania, bo to też są fajni zawodnicy. No Christensen, Eriksen, Shaw, Højbjerg. No fajni zawodnicy z Danii. Więc mam nadzieję, że Schmeichel będzie miał 97 oceny i 99 statystyki do karty. Wtedy będzie miał fajny rating. Wtedy on będzie takim rzeźnickim golkiperem w dziejach. Naprawdę. Idę zobaczyć jeszcze, co z Copa America. No tu mam trochę rozmazane, ale niech będzie. No mamy tutaj Stany Zjednoczone w grupie z Urugwajem, z Panamą i z Boliwią, więc albo szybkie pierwsze miejsce dla Stanów Zjednoczonych, drugie dla Urugwaju, albo pierwsze dla Urugwaju i drugie dla Stanów Zjednoczonych. Mam nadzieję, że obie grupy wygrają 3 spotkania. To będzie ciekawe zjawisko. Wenezuela w grupie z Ekwadorem, z Meksykiem, więc Wenezuela no może dostać tylko jeden upgrade do overalla, więc ten Makis będzie miał tylko 94, jak oczywiście wygra jeden z meczy. No, chyba wygra z Jamajką. Takie mam odczucie. Kolumbia, Paragwaj, Kostaryka i Brazylia. Okej. Więc jak ktoś ma Bruno Guimaraesa, to powodzenia, bo wtedy będzie miał 99 oceny. <laughs> Tak samo Luisa Diaza. Kurda, kto jest z Meksyku? Z Copa America? Chyba Alvarez z West Hamu. Tak, Alvarez. Jak ktoś ma Juliana Alvareza, to powodzenia, bo Argentyna jest z Peru, Chile i Kanadą w grupie. Więc no taki Alvarezik 98 albo 97 też fajnie by wyglądał. Są karty ciekawe bardzo. Grupa ciekawa, karty też ciekawsze. Zobaczmy cenowo te karty. Schmeichel 300 tysięcy około. Adams też 300 tysięcy. O, już ponad ćwierć miliona. Okej.
Schmeichel też kosztował 300 tysięcy. I też będzie kosztował tyle. 300 tysięcy monet. Dobrze. Adams ćwierć miliona, Schmeichel 300 tysięcy, Bentancur pół miliona monet, prawie pół miliona monet, ponad 490 tysięcy monet. Ciekawie. Pedri, fajny overallowo zawodnik, kosztuje 700 tysięcy monet. Kurde, wcześniej kosztował z 2 miliony albo milion ponad. Teraz kosztuje 700 tysięcy. Dani Olmo, no trochę będzie taniej kosztował, 140 tysięcy, widziałem go, że on kosztował. No 140 tysięcy monet w dalszym ciągu. No ten Hancko kosztuje prawie 40 tysięcy, ale to jest genialny obrońca. Więc no nadzieja w fajnych klubach, w narodowościach, przepraszam. Nadzieja w Hiszpanii, bo tu też są bardzo ciekawe karty, które mogą dostać fajny overall. Na przykład Dani Olmo czy Pedri. Są ciekawe karty. Są to ciekawe karty. Ja zdobyłem tylko pierwszą ikonę wczoraj. Czyli Schmeichel, 96 oceny. I ani jednego bohatera. No, trafiłem też Copa America. No, wczoraj też trafiłem Füllkruga, którego przepaliłem. Bo nie wiem, czy jest ciekawy, czy nie. W jakiej sytuacji są Niemcy. No, Niemcy są w grupie ze Szkocją i Węgrami. No to w sumie fajna sytuacja. Więc szybkie pierwsze miejsce dla Niemiec w grupie. <laughs> Węgry wątpię w to, że dostaną jakiekolwiek upgrade'y oprócz jednego. Czy Węgry dostaną jakikolwiek upgrade? No bo z Węgier jest parę fajnych zawodników, na przykład Szoboszlai, to jest ciekawy zawodnik bardzo. I nie ma ciekawszego zawodnika niż Szoboszlai. No w Urugwaju jest Araujo, Valverde, więc szybkie wygranie ćwierćfinału gwarantuję. <laughs> Albo nawet i półfinału. Nie no, wątpię raczej, żeby wygrali półfinał. No bo tu są też mocne narodowości, takie jak Argentyna, Brazylia. To będzie ciężko. Ciężko będzie. Ale żeby taki Bentancur, który będzie miał 5 na 5, kurde. Ciekawe tutaj rozwiązanie. Więc, moi drodzy, reasumując, no dałem trenera niemieckiego, który zwiększy zgranie Musiali. Dzięki temu mam pełne zgranie. No, musiałbym dodać jeszcze Ligę Indyjską, a jej jeszcze nie mam. Więc jakby dał Chetriego do składu za Richarlisona, to byśmy mieli, kurde, no bardzo nieciekawą sytuację. Bo no za Kakę to byłaby nieciekawa sytuacja, bo wtedy Chetri byłby na zerowym zgraniu i zgranie byłoby równe 28 zamiast 33, jakbyśmy dali Chetriego za Kakę. Bo też ikony są gwarantem dobrego zgrania. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!